Dzisiaj miał być odcinek z Dublina, niestety kolega COVID pokrzyżował mi plany. No i przyjechałem tutaj właśnie poleżeć sobie we Wrocławiu. Zapraszam Was na odcinek. Najstarsza restauracja w Europie, która liczy 730 lat. Jadali tutaj m.in. Chopin i Słowacki. Niestety na chwilę obecną jest zamknięta, ale jeżeli będziecie we Wrocławiu, to koniecznie odwiedźcie to miejsce. Bardzo dobre jedzenie, bardzo fajna atmosfera. Już kiedyś miałem okazję tutaj jeść, natomiast no jest nieczynna. No i krasnal. Około 120 krasnali właśnie na Starym Mieście między innymi, ale ogólnie w całym Wrocławiu możecie spotkać. Inicjatywa powstała w 2001 roku, powstał pierwszy tutaj krasnali, później dokoptowywano kolejne i w różnych miejscach takie krasnale w mieście dodawano. Także jest to dodatkowa taka ciekawa rzecz. Jeżeli ktoś ma dużo czasu, no to może poszukać te wszystkie krasnale. No, natomiast jest to taka charakterystyczna wizytówka dla tego miasta. Myślę na kebaba czy do maka. <laughs> Nie no, żartuję. Idę coś zjeść, ale wiecie, jak to jest często na wakacjach, nie znamy jakiegoś miejsca, to najbezpieczniej, wiecie, kebab albo mak.
No zobaczcie za mną, widzicie koleżkę, jaki uśmiechnięty? Jestem na kolorowych podwórkach w Ołbinie i zaraz wam pokażę coś ciekawego. Jest to tyle fajne, że tutaj normalnie mieszkają ludzie. Jest to dzielnica artystyczna. Wiele ciekawych obrazów malowanych przez artystów, ale także przez zwykłych, normalnych, zwyczajnych ludzi. Hala Targowa, bardzo ciekawe miejsce we Wrocławiu. Polecam odwiedzić to miejsce, chociażby z racji tego, że jest to inny zupełnie widok, zupełnie inne lokale i wygląda to po prostu bardzo ciekawie.
No i można też przy tym podjeść. Jeżeli ktoś lubi podjadać tak jak ja, no to koniecznie powinien tutaj przyjechać i są fajne różne specyfiki, które można skosztować. Dużo owoców, dużo warzyw, dużo różnych innych rzeczy, których często w marketach nie dostaniecie. No i chociażby dla samego zobaczenia czegoś innego, bo rzadko są takie miejsca już teraz spotykane. Właśnie zbliżam się do Hali Ludowej. To jest kolejna wizytówka i atrakcja właśnie Wrocławia. Jest to miejsce, które jest wpisane na światową listę UNESCO. Jest to pierwszy w ogóle, jeden z pierwszych budynków na świecie o tak wielkich rozmiarach, który został wykonany z żelbetu, dlatego warto to miejsce odwiedzić, chociażby ze względu na fakt, że jest naprawdę wielkich rozmiarów i no i właśnie nasz polski obiekt jest na takiej liście UNESCO.
Jak już zdecydujecie się odwiedzić właśnie Halę Ludową, to polecam Wam to miejsce, które jest no nieopodal, Ogród Japoński. I po prawej stronie tego ogrodu japońskiego są właśnie takie fontanny. I myślę, że to jest kolejne piękne miejsce, które warto tutaj we Wrocławiu odwiedzić.